A to rzeczywiście może być demoralizujące.
No oczywiście, ciekaw jestem w ogóle jakie...
A ile mamy taśmy?
No trzymasz tutaj, ile masz ile?
Ile mamy taśmy?
Tu masz trzy, zdaje się, tak? A nie
Trzy.
No na trzysta dwadzieścia powinno wystarczyć chyba na, na dzisiaj.
Nie, kotek, mamy w stosunku jeden do dwóch, więc dziesięć minut zlecenia, które da...
No tak, ale może nam naczelnik podpisze większy stosunek.
Nie, nie podpiszę, ale to jest... Dobra, ja wziąłem jeszcze, jeszcze, jeszcze jedną.
Słuchajcie, a żeśmy ustalili, co robimy, jakie dzieło, to zaczynam od wizyty Wałęsy. A jaka jest sytuacja w pańskiej ocenie?
No nic. Zaraz.
Moim zdaniem jest za mało, żeby być zadowolonym.
Za wolno wszystko idzie.
Za wolno idzie to, no, ja, ja rozumiem, że są przyczyny. Ja rozumiem rząd i rozumiem wszystkich, ale rozumiem, że i takie były sytuacje, że o, o paczkę pasty do rąk minister rozmawiał dwa dni.
Który no, oj, przepraszam. E, Który tam numer, niech pani?
Dwa dni, to jest, do, mamy dowody.
Zaraz, zaraz, zaraz.
Dwa dni rozmawiano o paczkę yy, pasty do rąk.
czterdzieści jeden,
Domagaliście się między innymi jakiegoś wystąpienia przedstawiciela rządu.
sześćdziesiąt dziewięć.
Wczoraj występował yy, Barcikowski.
Tak, to znaczy my o tyle, że my zrobiliśmy ładną rzecz, że my powiedzieliśmy, co on powinien zamieścić i on powiedział, ale zarazem i nas, my pomogliśmy, a on jeszcze nas łukł.
Dobrze. Ale to jest w Warszawie, tak? Dobrze.
I jakie jest odczucie po przemówieniu?
Bardzo niezadowoleni jesteśmy. Nie tak, nie tak należy robić.
W związku z tym co będzie?
Strajk w dalszym ciągu.
Ostrzegawczy w poniedziałek o godzinie dwunastej.
Oczywiście.
Dobrze.
Nie w
Jest tu w
Piątek.
poniedziałek, tylko w piątek.
piątek, przepraszam. Jest.
Z tym, że to nie, odwołać go jeszcze można, bo to, że ja powiem czasami nie tak i tam może mogło być nie tak.
czterdzieści jeden, sześćdziesiąt dziewięć, pięćdziesiąt pięć.
Albo no nie wiadomo, jakie były warunki, uwarunkowania.
Dobrze, dobrze, dobrze.
W każdym razie będziemy rozmawiać i zastanowimy się.
Dobrze.
A co powinno się stać, żeby strajk się nie odbył?
Musiałbym w telewizji powiedzieć parę słów.
Pan, tak?
Tak.
Tak jest.
I to jest warunek, powiedzmy, taki, który, który
Twardy.
Słucham.
po, jeżeli nie będzie spełniony, to...
No znów nie, może nie warunek. Ja znów zależy, przecież ja, jestem, ja też
Dzień dobry, dzień dobry, jak najbardziej.
My nie stawiamy warunków.
trochę się na tym znam. Jeśli będzie nie tak jak tego, to ja sam nie będę chciał wystąpić.
Proszę pani, to jest sześćdziesiąt trzy wewnętrzne.
Hmm. Po co ja mam się narażać na kulę?
Jakie kule?
No na kule ludzkie, no ja mówię, nie mówię o strzelaniu, tylko mówię o lud, po co?
Ale to przerzucili, no bo na tej linii jestem.
Jeśli nie będzie tak jak, jak należy, to przecież ja nie powiem, słuchajcie, nie strajkujcie, no bo, bo jest powiedziane, a może być niezrealizowane.
A o, o co pani chodzi? Tak?
Jaki jest cel tego strajku?
Przypomnienie, że jesteśmy, istniejemy, jesteśmy dobrze zorganizowani, jesteśmy mocni.
Czy strajkować będzie Gdańsk, czy cała Polska?
Cała Polska. Tylko z tym, że nie wszystkie, może nie całka.